O, jestem.
Hello guys.
Okej, kurwa, to zrobione, to zrobione. No widgety. A, dobra, nie kupiłem na... Kurna, czyli jednak nie kupiłem na Valor Points.
Tak myślałem właśnie, że będzie nie tak. Ma trochę błędów ta gra, ale nie aż takie, bez przesady.
Ale mi się wydawało, że kupiłem, no.
<laughs>
To mnie boli, no. Ja nie jestem za bardzo wylewny.
Bo mnie boli, nie? Wolny slocik jest, tak powiem.
I tak powiem. Gdyś mi teraz, jak wywiadu udzielam. Nie mogę kupić w ogóle tego. O, udało się. Był błąd jakiś przy kupnie, ale dobra, to mamy, to mamy, to mamy. Chcę zobaczyć, czy jakieś fajne jeta można nabyć. Speeda można kupić nawet, ale to szkoda hajsa.
O nie, już jakiś pro zbił chyba. Kolonel 5, o kurna. To jeszcze strzelec.
Miejsca nie ma chyba, nie? Bo dołączyć nie mogę.
Jak to? A już nie, pozajmowali. Jak masz ustawiony favorite server, to nie musisz zmieniać. O matko.
No nie zmieniałem przecież.
A to chłop, to nie wiem.
A to co, nie ma miejsca?
No, może zaraz ktoś wyjdzie.
O no dobra, to zostawię, może dołączy zaraz, tam się będę przejmował. No, ja nie jestem za bardzo wylewny.
Ja pierdzielę, typek wygląda jak nie wiem, czy Mustang to Gunner, czy jakiś taki typowy 30 level tryhard.
No.
Nie wie, tak jak w sumie ma te gacie co ja, te walentynkowe. Koszulę czerwoną w kratę, te włosy wilkołaka, koszulę wilkołaka, okularki i bez butów i właśnie. Ja nie mogę, wygląda jak taki tryhard 30 level.
No.
Tak się ludzie ubierały. Dychaj klapku.
Ja nie wiem. Tak patrzę, każdy u mnie na wakacje wyjechał nad morze.
No większość moich znajomych też.
Każdy tak. No. A też czasem do obory, czasem tutaj na dwór, coś tam przy kościele, te tam.
<laughs> Też nad morzem, jacha.
W porządku, wakacje tam, kurwa, Piotr.
Też wyjechałem do Chrzestnej, na Ratus. Super, super.
O, nie, na ratusz nie dojechałem. <laughs>
Wow. To żałuj bardzo, bardzo żałuj. Płacz.
No.
Naprawdę. Straciłeś tak wiele. To szkoda gadać.
Wiem.
Ty psie giń.
<laughs> Mój przyjacielu.
No i best player. No.